No ta rola jest mniej więcej taka sama, tylko warunki się zmieniają. Te warunki mamy w tej chwili całkowicie odmienne niż można było się spodziewać jeszcze 2 lata temu. Natomiast z całą pewnością instrumenty są takie same. No to po pierwsze jest działanie, głównym instrumentem to jest stopą procentową, po to, żeby wesprzeć popyt w gospodarce. Tak, oczywiście powoduje to erozję marż odsetkowych w bankach między innymi, ale z drugiej strony to, że silnie nie rośnie bezrobocie oraz nie ma fali bankructw, spowodowało to, że właśnie to ryzyko kredytowe okazuje się bardzo niskie. W związku z tym oszczędności banków na kosztach ryzyka kredytowego, moim zdaniem z nawiązką, rekompensują ubytek marż odsetkowych. Rola banku centralnego, proszę Państwa, się nie zmieni, więc naszym wyzwaniem jest to, żeby utrzymać skuteczność polityki pieniężnej, czyli nie uderzać zbyt często w coś, co się nazywa dolnym ograniczeniem dla stóp procentowych. A to się oczywiście może stać i dzieje się już czasami, a nawet widzieliśmy to już wielokrotnie ostatnio, z tego powodu, że długookresowe, realne stopy procentowe na świecie z powodów strukturalnych, niezależnych od polityki pieniężnej, obniżają się. I to jest wyzwanie dla banku centralnego, bo jego rola jest niezmienna. My mamy tworzyć ramy makroekonomiczne dla stabilnego, bezinflacyjnego wzrostu, no ale wyzwania oczywiście się zmieniają. I dużo mówi się o skupie zielonych obligacji w okresie, kiedy banki centralne przymierzają się do zamknięcia tego skupu. To już samo świadczy o sobie, że to jest temat, który nie do końca jest jakimś wielkim problemem. To nie dlatego trzeba rozwijać rynek zielonych aktywów, czy nie w ten sposób, że to banki centralne mają tu jakąś rolę. Podobnie jak zresztą we wszystkich innych politykach strukturalnych, o których była tutaj mowa, już zwłaszcza nie przy rozwoju listów zastawnych. Pandemia przyspieszyła również procesy cyfryzacji. I stąd bardzo wiele mówi się również o walucie cyfrowej. Tu pan dyrektor wspomniał o tym. Tylko zapomina się, proszę Państwa, o tym, że oprócz roli transakcyjnej pieniądz też, czy banki komercyjne tworzą pieniądz w procesach kredytowania. Żeby to robić, muszą mieć bazę depozytową. W okresie kryzysu trudno wyobrazić sobie, w jaki sposób można sensownie zapobiec ucieczce depozytów z banków do pieniądza cyfrowego banku centralnego, jaki on by nie był. I dlatego ten koncept jest bardzo szeroko dyskutowany, ale w praktyce trudno realizowalny.